Witam Was bardzo gorąco i ponownie na kanale Kacper Beauty Make-Up. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście. Dzisiaj porozmawiamy sobie o domowym, dość skutecznym sposobie na pobudzenie wzrostu włosków brwi, jak i również na wzmocnienie mieszków włosowych brwi. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam serdecznie do oglądania. Słuchajcie, badania naukowe stanowczo i głośno mówią, że kwas gamma-aminomasłowy, w skrócie GABA, i tripeptyd miedziowy, czyli oba składniki aktywne stosowane w pielęgnacji twarzy w celu odmłodzenia, redukcji zmarszczek, pogrubienia skóry, zagęszczenia skóry, stymulacji kolagenu, fibroblastów i kwasu hialuronowego, są również cudem, cudownym eliksirem w przypadku stymulacji wzrostu brwi. W przypadku rzęs tripeptyd miedziowy też, w przypadku rzęs GABA nie. Dlaczego? Ponieważ GABA nałożona na rzęsy, na linię rzęs może podrażnić, a tripeptyd miedziowy nie. Taka jest zasadność. Bierzmy pod uwagę, że kwas gamma aminomasłowy, w skrócie GABA, jest to bardzo silny neurotransmitter, czyli bardzo silny pobudzacz stymulacji prawidłowych, prawidłowego funkcjonowania komórkowego i jak najbardziej jego działanie naukowo zostało również udowodnione pod kątem przyspieszenia wzrostu włosów. I ja dzisiaj przychodzę do Was z takim patentem, żeby właśnie Wam pokazać takie kombo mieszane. I słuchajcie, tutaj pokażę akurat na przykładzie moich kosmetyków, ale nie muszą to być moje produkty. Jeżeli macie inny tripeptyd miedziowy, który polecam na swoim kanale, który jest wartościowy, albo inny produkt z kwasem gamma-aminomasłowym, one również świetnie się sprawdzą i nie będzie żadnego problemu. Oczywiście działanie tripeptydu miedziowego i GABY w kwestii wzrostu brwi nie jest dopingiem, czyli po odstawieniu wszystko wypada, tak jak to ma w przypadku bi- się bimatoprostu. Kiedy, mo- kiedy mogą brwi z powrotem wypaść? Kiedy macie niedobory witaminowe, kiedy się coś dzieje w organizmie, to wtedy. Albo nakładacie syf na brwi z plastikami, z parafiną, z poliakrylamidem, z kancerogennym talkiem i wtedy dalej czopujecie mieszki włosowe. No to wtedy jak najbardziej to wypadanie będzie, bo wy zamiast sobie pomagać, robicie sobie dalej krzywdę. Więc makijaż musi być świadomy, Produkty aplikowane na brwi również w kwestii makijażu, aby odżywianie ich na bogato przynosiło spektakularne rezultaty. I tutaj nie potrzebujecie Bóg wie jakich szczoteczek, kombinatorstwa i zastanawiania się, bo takie kombo najlepiej jest przeprowadzać sobie na noc, kiedy na twarzy macie tripeptyd miedziowy albo kiedy na twarzy macie gabę. Bo oczywiście wiemy, że tripeptydu miedziowego nie łączymy z disodium E D T A i z żadną formą witaminy C inną niż tetra. No i gaby też nie łączymy, mm, oczy, y, gaby jako, ogólnie jako surowca z żadną formą witaminy C inną niż tetra. Moja GABA, na przykład jeżeli posiadacie moje serum Kacper Skin Neuro GABA, no to ono jest egoistą, bo ma jeden procent gaby, jest bardzo silne, bardzo aktywne w swoim działaniu, więc nie łączycie go z niczym, tylko zamykacie kremem. I w momencie, kiedy Wy to aplikujecie na brwi, na Waszej twarzy nie może być żadnych innych składników, które destabilizują się wzajemnie. Czyli na twarzy nie może być E D T A, bo jeżeli, nie daj Boże, ten tripeptyd miedziowy z brwi przemigruje, no to będziecie mieli reakcję krzyżowo-kontaktową, tak? Także tutaj jest to jasne. I co Wy robicie codziennie na noc? To jest kombo mieszane, czyli jedna noc tak, druga noc tak. Pierwsza noc. Tutaj się powołuję no, na, mo-, na moich produktach, tak? Aczkolwiek no, nie muszą być to moje produkty. Mm, czyli mamy tutaj serum z tripeptydem miedziowym. Nabieracie sobie taką dozę i co robicie? Nakładacie sobie na brwi. Dokładnie. Rozprowadzacie. Mhm. Troszeczkę wcieracie, aby również to miało kontakt ze skórą i do, żeby doszło do mieszków, prawda? Rozcieracie i zostawiacie. Nie kombinujecie już nic. I tak jedna noc. Druga noc nakładacie na brwi gabę, czyli neurotransmitter. Również śladowa ilość, tyle wystarczy. I również aplikujemy na brwi. Rozprowadzamy. I w przypadku gaby na linii brwi, przy brwiach, możecie czuć mrowienie. To jest w zupełności normalne, ja właśnie to czuję. Takie działanie, które łączy się ze sobą w synergii, czyli neurotransmitter GABA aktywizuje prawidłowe funkcjonowanie mieszków włosowych, jak i również pobudza krążenie, jak i również wyzwala wzrost nowych włosów, czyli przyspiesza mm, całkowity wzrost, to tripeptyd miedziowy wzmacnia mieszki włosowe bardzo mocno, nawet te najbardziej osłabione przez doping bimatoprost, i co w konsekwencji doprowadziło do, powiedzmy sobie szczerze, wyłysienia.
Pomie-, ponieważ bimatoprost działa w momencie, kiedy on jest, prawda? Czyli kiedy on jest, te włosy są bujne i po prostu rewelacyjne, a kiedy odstawiacie, wszystko wypada. No i to są włoski tak jakby dopingo zależne, czyli kiedy jest doping dawany, jest super, kiedy nie jest dawany, nie ma. No i w przypadku takiej manipulacji mieszkowej, mm, czyli aplikacji bimatoprostu co chwilę, w końcu może doprowadzić, e, to do uszkodzenia mieszka włosowego. Czyli finalnie brew albo rzęsa przestaje odrastać. I Wam pojawia się tak zwana luka, taka dziurka, nierówność, no i wtedy albo permanentny, albo doczepiacie sobie rzęsy. To też wpływa na mieszki włosowe. Pamiętajcie o tym. Taka stymulacja, e, przynosi pierwsze rezultaty po trzydziestu dniach regularnego stosowania. Po trzydziestu dniach zauważacie pierwszą poprawę, pierwszy etap poprawy, a taki kluczowy rezultat zauważacie pomiędzy trzecim a czwartym miesiącem zgodnie z fazą cyklu wzrostu włosa. Przypominam, że Wy tutaj nie dajecie dopingu, więc Wasz mieszek włosowy nie jest dopingo zależny, tylko częstujecie, karmicie, tak to mogę powiedzieć, swój mieszek włosowy składnikami o naukowo udowodnionej skuteczności bez dopingu. Czyli Wasze mieszki włosowe prawidłowo funkcjonują, włos rośnie zgodnie z fazą cyklu wzrostu. I teraz tak, im bardziej były uszkodzone mieszki włosowe przez bimatoprost, tym istnieje taka możliwość, że na ten efekt trochę dłużej, mm, będziecie zmuszeni poczekać. No bo w takim razie trzeba najpierw odbudować to, co tam jeszcze zostało, mm, a później dopiero pojawiają się rezultaty. No chyba że doszło już do całkowitego uszkodzenia mieszka włosowego i finalnie tego mieszka tam nie ma, no to nazwijmy rzeczy po imieniu. Pozostaje Wam przeszczep. I to jest jedyna droga na skróty. Jedyna. Także jeżeli się obudziliście w porę z bimatoprostem, mm, no to te połączenie jest dla Was, jeżeli chodzi o działanie, także jak najbardziej tutaj macie spektakularny rezultat. Teraz pewnie pojawi się miliard pytań. Jeżeli ja stosuję retinol albo kwasy na twarz, no to nie mogę nałożyć przecież, e, gaby i peptydu miedziowego na brwi, bo wejdą w reakcję. Jak najbardziej nie możesz. Więc żeby takie kombo było skuteczne, wystarczy je również stosować cztery razy w tygodniu. Jak najbardziej można, na przykład w nocy bezretinolowe. Mhm. Albo na przykład zmywasz retinol z nocy, z twarzy, e, nakładasz dzienną pielęgnację, a siedzisz w domu.
i nigdzie nie wychodzisz, to sobie nakładasz takie kombo na brwi. I jak najbardziej uzyskujesz wzmocnienie. Neurotransmitter plus tripeptyd miedziowy to jest najcudowniejsze kombo, jeżeli chodzi o aktywizację mieszków włosowych, jak i również przywrócenie im prawidłowej pracy. Wypróbujcie i po trzech miesiącach podzielcie się rezultatami, które zauważyliście. Na dzisiaj to tyle. Jak się podobało, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię. Do zobaczenia. Pa, pa.